Witam Was, kochani. Dzisiaj od rana chodzę po łące. Troszeczkę wykopałem już. Jak jesteście zainteresowani, co wykopałem, zapraszam na mój kanał. Oglądajcie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku.
Zobaczcie, jakie tam, nie wiem, co to jest nawet, ale jest to potężne. Potężne. Kopię już tu dość długo, ale się dokopałem. Zobaczymy, co to jest. O, kuźwa, już jestem. Łańcuch jakiś. Tu jest łańcuch. Ale taki łańcuch wszystko, ludzie. Zobaczcie. O! O! Popatrzcie. Zobaczcie, jaki łańcuch. Ja. Kuźwa. Żeby to był ze złota, to by było super. No taki łańcuch. Potężny. Ciężki. Kolejny sygnał. Ale to wykopałem taki złomik. I to jest wszystko, słuchajcie, na łące. No. Nie wiadomo, co to jest, jakieś żelastwo, kuźwa. No dobra. Kolejny sygnał. Nie tak. To gwóźdź. Taki gwózdek. Pierwszy sygnalik. Zaraz to wyjmiemy. Zobaczymy. Kurde. Co to tam jest? O, podkowa, zobaczcie. O, podkowa stara.
No i super. Idziemy dalej. Tutaj namierzyłem. Był spory sygnał. Coś tu jest. Dobra. O. Kawał żelastwa takiego. Nawet nie wiem, co to jest. Jakaś część od czegoś. Z jakiejś może maszyny. Kuźwa, na łące takie rzeczy, ludzie. Tu jest tak jakby na tej stronie odłamane. Tak, a może to podkowa taka była? Nie. Podkowa to raczej chyba nie. Zobaczę, czy jeszcze tu coś jest. Nie ma nic. No dobra. A jeszcze jakiś dołek trzeba zaliczyć. Kończę. Sygnał potężny. Ja co to jest? O, jest coś. Ale potęga, co to jest? Jakie żelastwo, słuchajcie. Nieprawdopodobne. Przecież to waży ponad 2 kg. Tylko z czego to było? No z czego, kuźwa? To jakby coś dalsze było. Jakaś część z jakiegoś pojazdu, no. Ale z jakiego to nie wiem. Być może to z drugiej wojny światowej coś jest. No tutaj tędy front przechodził. 50 metrów ode mnie są, tam były okopy. Tam teraz zboże rośnie, co prawda. No dobra, zobaczymy, może ktoś coś podpowie.
Tutaj namierzyłem taki porządny sygnał. Nie wiem, co to tu jest. O, tu jest coś. O kurde. Tak mi się wydaje, że to jest od... Ale jeszcze muszę tutaj od moździerza, ale nie jestem pewny. Tu już nic nie ma, nie? Muszę jeszcze sprawdzić. Nie ma. Nie ma tam nic. Nie wiem, co to kuźwa jest. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy to nie jest od jakiegoś pocisku część. Może być. No nie wiem, zapytam kogoś. Może wy to rozpoznacie, co to może być. Okej. No waży to dość sporo, ponad kilogram na pewno. No dobra, okej. Kolejny sygnał. Zobaczcie, jaka tu... Co to tam jest? Zobaczę, zaraz to wyjmę. Ja pierdziule. O kurde, jest. Zobaczcie, jaka blacha. Co to kuźwa jest? Jakby jakiś garniec. Tutaj taki rand jest. Nie wiem, od czego to. Ciekawe, czy tam jeszcze coś jest. Jeszcze coś tu jest. Było przynajmniej. Nie ma, stracił się sygnał? No dobra.
Poszukam tam jeszcze trochę dalej, głębiej. Kończę na dzisiaj. Takie króciutkie podsumowanie. Oczywiście nie wszystko tutaj jest. Dobra. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejny filmik.